Cześć, nazywam się Magda, jestem dietetykiem, zajmuję się dietetyką kliniczną i tutaj w K C M-ie pracuję już trzy lata. Współpracuję właśnie z, z pacjentami bariatrycznymi, ale robię też konsultacje indywidualne. Więc moja praca tutaj polega na przygotowaniu pacjentów i to jest taki etap wstępny, kiedy wysyłamy maile, wyjaśniamy, jak ta dieta przygotowawcza wygląda, ewentualnie rozmawiamy z takimi osobami, które są bardziej dociekliwe i, i wyjaś-, wyjaśniam, tak, wyjaśniam im, w jaki sposób tą dietę sobie prowadzić. Główna moja praca, jeśli chodzi o pacjentów bariatrycznych i taki największy, myślę, udział w, w całym tym procesie, taki najfajniejszy, to już jest po operacji, kiedy oni zaczynają to swoje nowe życie. I tam na spotkaniach, które zazwyczaj są w poniedziałki, razem z naszą psycholog właśnie omawiamy, w jaki sposób się tutaj poruszać, ale nie tylko po, po diecie, ale właśnie również po, po takim stylu życia tak naprawdę. Więc, więc tutaj sobie w poniedziałki omawiamy takie najbardziej, najbardziej istotne rzeczy, które można zmienić, tak? No bo to zawsze zależy od naszego pacjenta, czy on chce pewne rzeczy zmienić, w jaki sposób można to zmienić, jak można sobie pewne rzeczy powymieniać. Odpowiadamy też na, na takie pytania właśnie, które są najbardziej nurtujące. Zazwyczaj są to naprawdę takie bardzo podstawowe rzeczy, w jaki sposób sobie komponować tą dietę, co jest najważniejsze, białko, jak to białko sobie gromadzić. I z tym białkiem powiem szczerze, że jest zawsze największy problem, no bo nie jest to takie łatwe jak przed operacją. Natomiast jest kilka takich małych trików, którymi możemy sobie poradzić, żeby dostarczyć sobie taką odpowiednią ilość. Więc też przekazuję właśnie, jak to można zrobić. No i późniejszy etap, kiedy już pacjenci wychodzą, to też informuję, jakby jestem dostępna na, na Facebooku, na naszej grupie, tam można pytać właśnie i mnie, i panią psycholog. Staram się też jakieś takie ciekawostki przemycać, no i oczywiście też konsultacje indywidualne. Można się umówić czy online, czy, czy właśnie przyjść do Jeleniej Góry i, i w taki sposób sobie jeszcze skorzystać, jeśli ktoś potrzebuje. Ale myślę, że, że tutaj też bardzo dużo rzeczy staramy się przekazywać przez Facebook, no bo to jednak mass media robią swoje i tutaj dużo osób może sobie e, takie triki e, i, i, i takie ciekawostki właśnie wyciągnąć z tego narzędzia. Myślę, że dlatego, że to nie jest taka typowa dieta, jak nasi pacjenci przychodzą i mówią, że proszę pani, ja już przerobiłem milion diet, nic nie działa. To nie jest ten, ten styl. My tutaj pomagamy właśnie przygotować się do operacji, więc jest to taki proces właśnie dosyć złożony, ale nie jest trudny, tak? Tylko po prostu jest kilka etapów, przez które musimy przejść. No i później pomagamy właśnie taką rekonwalescencję przejść tym pacjentom i wprowadzić już normalną dietę, bo Absolutnie się nie, nie trzeba bać diety po operacji. Jest to dieta, oczywiście my musimy się zregenerować po samej operacji, czyli przejść od, od my się zawsze śmiejemy właśnie, że to jest dieta noworodka w, w, od, od, noworodka, od noworodka do roczku w sześć tygodni mniej więcej, więc to jest taka, taka dieta. No i później ona, ona jest naprawdę bardzo, bardzo zbliżona do tego, co wszyscy jemy, z małymi takimi, takimi wyjątkami. Więc też pokazujemy, w jaki sposób można sobie tą dietę zbudować, no i, i co wybierać, żeby było, żeby było dobrze. Więc powiem szczerze, że często, często nasi pacjenci przychodzą już bardzo przygotowani. Oni a propos, a propos diety już parę, parę rzeczy wiedzą, więc my sobie te, te rzeczy jeszcze uzupełniamy. Natomiast najczęstsze pytania, jakie się pojawiają, to jakie białko brać, jakie białko suplementować, no bo warto by było to robić, jakie brać witaminy, bo tutaj też na, szczególnie na początku jest to istotne, bo jednak jest to dieta niskoenergetyczna, więc żeby wszystko było super, to, to, to warto by było sobie właśnie tutaj witaminy brać, w jaki sposób te witaminy brać i też odpowiadamy na takie pytania. Natomiast e, jeśli chodzi o jakieś takie konkretne rzeczy, to są, powiem szczerze, nasi, nasi pacjenci są całkiem fajnie e, przygotowani do operacji i naprawdę to są takie małe rzeczy, wskazówki, poukładanie całego tematu i są naprawdę zwarci i gotowi do, do wyjścia. Powiem szczerze, że najbardziej mi się podoba, kiedy sobie porównuję te historie pacjentów, którzy się właśnie borykali z różnymi dietami, z problemami zdrowotnymi i potem widzę zdjęcia na Facebooku, kiedy oni porównują siebie przed i po operacji, po operacji to naprawdę serce, serce rośnie, że im się udaje i uczestniczymy w tym procesie.